Cześć, mam na imię Zofia, jestem lekarką i dziś opowiem Wam całą prawdę o leku Reliver. Czy ten lek naprawdę działa, czy to kolejne oszustwo przemysłu farmaceutycznego? Zostańcie ze mną do końca tego filmu, ponieważ mam dla Was dwa bardzo ważne ostrzeżenia, zanim zdecydujecie się na zakup tego leku. Pierwszą rzeczą, którą musicie wiedzieć o Reliver, jest to, że trzeba bardzo uważać przy jego zakupie, ponieważ oryginalny Reliver jest dostępny tylko na oficjalnej stronie internetowej. Aby Wam pomóc, zostawię link do oficjalnej strony w opisie poniżej tego filmu. Więc czym jest Reliver i czy naprawdę działa? Ból osoby uzależnionej od alkoholu wykracza poza objawy fizyczne. To cierpienie, które niszczy poczucie własnej wartości, oddala bliskich i niszczy marzenia. Każdy łyk przynosi fałszywe poczucie ulgi, ale pogłębia uczucie rozpaczy i bezsilności. Ten błędny krąg więzi umysł i ciało, tworząc ciągłą walkę z samym sobą. Reliver został opracowany, aby pomóc przerwać te łańcuchy, oferując drogę nadziei i powrotu do zdrowia, aby każdy dzień mógł być krokiem w kierunku pełniejszego i zdrowszego życia. Po wielu testach laboratoryjnych naukowcy w końcu odkryli naturalną formułę ze skoncentrowanymi składnikami, które usuwają toksyny z organizmu i naturalnie eliminują pociąg do alkoholu. Reliver to skuteczny i w stu procentach naturalny lek na walkę z uzależnieniem od alkoholu. Reliver nie ma wyraźnego smaku ani zapachu i łatwo rozpuszcza się w wodzie. W związku z tym nie powoduje nudności ani uzależnienia. Korzyści z używania Reliver są liczne. Oprócz odbudowy uszkodzonych komórek wątroby, Reliver usuwa toksyny z organizmu i uspokaja układ nerwowy. Pozytywny efekt można zaobserwować od pierwszego dnia stosowania. Jednak ze względu na swoją wyjątkowość, Reliver nie jest sprzedawany w aptekach ani na innych stronach internetowych. Jest dostępny tylko na oficjalnej stronie producenta, którą możesz odwiedzić, klikając link podany w opisie tego filmu. Po kliknięciu w link zostaniesz przekierowany na oficjalną stronę, aby złożyć zamówienie. Wypełnij pola swoim imieniem i numerem telefonu i czekaj na telefon od przedstawiciela. Jeśli nie odbierzesz telefonu, zamówienie nie zostanie zrealizowane, więc bądź czujny, gdy telefon zadzwoni. Twoje zamówienie zostanie dostarczone w ciągu kilku dni i zapłacisz dopiero przy odbiorze, bez dodatkowych opłat. I pamiętaj, Reliver oferuje gwarancję zwrotu pieniędzy. Jeśli z jakiegoś powodu nie będziesz zadowolony z produktu, wystarczy skontaktować się z obsługą klienta i poprosić o zwrot pieniędzy. Nie trać czasu. Uzależnienie od alkoholu nie czeka, a każdy dzień ma znaczenie dla Twojego powrotu do zdrowia. Skorzystaj z tej okazji teraz, ponieważ Reliver jest dostępny z pięćdziesięcioma procentami zniżką przez ograniczony czas. Nie pozwól, aby uzależnienie nadal niszczyło Twoje życie i Twoje relacje. Zmień swoje życie już dziś. Pamiętaj, kupuj tylko na oficjalnej stronie, aby uniknąć oszustw. Dziękuję za obejrzenie tego filmu, mam nadzieję, że mogłam Ci pomóc. Jeśli masz więcej pytań, odwiedź oficjalną stronę, gdzie znajdziesz wszystkie informacje, które musisz wiedzieć przed zakupem tego produktu. Jeśli uznałeś ten film za pomocny, polub go i nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału, aby otrzymywać więcej takich filmów. Uściski i do zobaczenia następnym razem.